Z postów w social mediach czy z różnego rodzaju PR-owych sztuczek, którymi Komisja Europejska chce przykryć swoją totalną bezradność.
Witajcie serdecznie, moi kochani, na naszym politycznym kanale. Podczas ostatniego posiedzenia Eurosejmu swój potężny głos zabrała Ewa Zajączkowska i ponownie zwróciła się do Ursuli von der Leyen. Jej słowa były na tyle mocne, że pozostali posłowie aż chcieli ją zakrzyczeć. Ewa Zajączkowska ponownie nie zawiodła, punktując fatalne rządy Ursuli von der Leyen i jej skompromitowanej Komisji Europejskiej. W zaledwie 100 dni nowa ekipa eurokratów udowodniła swoją absolutną niekompetencję i niezdolność do przeprowadzenia jakichkolwiek sensownych reform. Unijna biurokracja dalej się rozrasta, dług Unii rośnie, Zielony Ład dusi gospodarkę państw członkowskich, a pakt migracyjny stanowi coraz większe zagrożenie dla bezpieczeństwa Europejczyków. Zobaczmy, co do powiedzenia miała Zajączkowska.
Szanowni Państwo, mija <clears throat> 100 dni Komisji Europejskiej i jakie są efekty? 0 realnych reform dotyczących deregulacji, zero realnych reform dotyczących ograniczenia Zielonego Ładu i zero realnych reform dotyczących wycofania paktu migracyjnego. Zwykle rządy podczas swoich pierwszych 100 dni są rozliczane z właśnie pierwszych reform, z pierwszych rozwiązań i pierwszych działań. A my w trakcie 100 dni Komisji Europejskiej możemy Komisję Europejską ocenić czy rozliczyć z debat, z postów w social mediach, czy z różnego rodzaju PR-owych sztuczek, którymi Komisja Europejska chce przykryć swoją totalną bezradność. Komisja Europejska Ursuli von der Leyen udaje, że dostrzega problemy z konkurencyjnością Unii Europejskiej i ubiera to w PR-owe sztuczki. Tymczasem sami tworzycie problem i bohatersko z tym problemem próbujecie walczyć. Sequel Komisji Europejskiej Ursuli von der Leyen powinien być podsumowany wzrostem długu Unii Europejskiej, wzrostem biurokracji, wzrostem liczby nielegalnych imigrantów, wzrostem kosztów związanych z Zielonym Ładem i wzrostem zagrożenia ekonomicznego i społecznego dla wszystkich Europejczyków. Dziękuję.
Ewa Zajączkowska udostępniła swoją wypowiedź na profilu na portalu X i okrasiła ją takim oto komentarzem. W Strasburgu podsumowałam 100 dni osiągnięć Komisji Europejskiej Ursuli von der Leyen. Wzrost długu, wzrost biurokracji, wzrost liczby nielegalnych imigrantów, wzrost kosztów związanych z Zielonym Ładem, wzrost zagrożenia ekonomicznego i społecznego wszystkich Europejczyków. Ale za to zero realnych reform dotyczących deregulacji, zero realnych reform dotyczących ograniczenia Zielonego Ładu i zero realnych reform dotyczących wycofania paktu migracyjnego.
Gratuluję komisjo, gratuluję Ursulo. Jak pewnie wiecie, nie był to jedyny moment, w którym to Ewa Zajączkowska ostro zabrała się za przewodniczącą von der Leyen. Jakiś czas temu w swojej błyskotliwej przemowie Zajączkowska nie pozostawiła suchej nitki na polityce klimatycznej Unii, zniszczeniu europejskiego rolnictwa oraz faworyzowaniu nielegalnych imigrantów kosztem bezpieczeństwa Europejczyków. Unia, zamiast wspierać suwerenne narody, dąży do ich rozmycia w utopijnym eurokomunizmie, w którym prawo i zdrowy rozsądek przegrywają z absurdalnymi regulacjami o papierowych słomkach i zakrętkach przytwierdzonych do butelek.
Chcecie poznać najbardziej niedemokratyczną i niepraworządną instytucję w Unii Europejskiej? To jest właśnie nowa Komisja Europejska, której szefem po raz kolejny będzie Ursula von der Leyen. Komu pani służy, pani Ursulo? Na czyim pani jest pasku? Globalistów, chińskich lobbystów czy wielkich korporacji? Bo jedno jest pewne, nie są to Europejczycy i nie są to Polacy. Europa, którą pani tworzy, to kontynent hipokryzji i udręki dla zwykłego człowieka. Olbrzymie ceny energii, zakaz wjazdu samochodów do miast, kobiety i dzieci będące ofiarami imigrantów, którym opłaca pani hotele i zasiłki z naszych pieniędzy. Na komisarza do spraw imigracji wybrała pani kogoś, kto kompletnie nie ma pojęcia na temat funkcji, jaką będzie sprawował. Patrzę na skład komisji i widzę eurokomunizm w najgorszym wydaniu. Zielone szaleństwo, zero konkurencyjności, dożynanie rolnictwa umową z Mercosur, ograbianie nas z tożsamości narodowej. To skończy się katastrofą. Zamiast zerowych emisji będziemy mieli zerowy wzrost gospodarczy. Papierowe słomki i nakrętki przymocowane do butelek to jest pani plan na Europę. Dziękuję.
Warto przypomnieć też sobie to pierwsze i jednocześnie przełomowe wystąpienie Ewy Zajączkowskiej, które rozpoczęło jej otwartą wojnę z Ursulą von der Leyen i skompromitowaną Komisją Europejską. W swoim legendarnym przemówieniu Zajączkowska bez ogródek powiedziała to, o czym myśli większość Europejczyków. Von der Leyen jest symbolem upadku Unii Europejskiej. Pod jej rządami Zielony Ład zrujnował gospodarkę, a pakt migracyjny zmienił Europę w miejsce coraz bardziej niebezpieczne dla kobiet i dzieci. Odwaga Zajączkowskiej w wypowiedzeniu tych gorzkich słów sprawiła, że eurokraci zamarli, a sama von der Leyen unikała kontaktu wzrokowego, świadoma własnej kompromitacji. To było historyczne wystąpienie, które na zawsze zapisało się w annałach Europarlamentu jako moment, w którym prawda rozbrzmiała głośniej niż unijna propaganda.
Pani Przewodnicząca, szanowni europosłowie, Pani Urszulo, najwyższy czas, by ktoś wprost Pani powiedział to, co o Pani myśli Zdecydowana większość Europejczyków. Wybranie pani na stanowisko przewodniczącej Komisji Europejskiej w poprzedniej kadencji było ogromnym błędem i niektórzy do dzisiaj mają kaca po tej decyzji. Jest pani twarzą Europejskiego Zielonego Ładu, który niszczy europejską gospodarkę i rolnictwo, który prowadzi do tego, że z Europy robi się gospodarczy skansen. Jest pani twarzą wszystkich unijnych klimatycznych wariactw, które prowadzą do tego, że my, Europejczycy, stajemy się coraz biedniejsi. Wreszcie jest pani twarzą paktu migracyjnego i zwracam się do pani jak kobieta do kobiety, jak matka do matki. Jak pani nie wstyd promować coś takiego jak pakt migracyjny, który prowadzi do tego, że miliony kobiet w Europie i dzieci czuje się zagrożonych na ulicach swoich własnych miast. Odpowiada pani za każdy gwałt, za każdą napaść, za każdą tragedię spowodowaną napływem nielegalnych imigrantów, bo to pani tych ludzi zaprasza tutaj na teren Europy. I za to, co pani robi, za to, co pani robi, powinna pani trafić do więzienia, a nie do Komisji Europejskiej. Pani obecność na stanowisku szefowej Komisji Europejskiej to upadek, dalszy upadek Unii Europejskiej. I wie pani, co myślimy o pani Europejskim Zielonym Ładzie? O to. Wie pani, co myślimy o pakcie migracyjnym?
All right.
O to.
All right.
Nawet pani nie patrzy w moją stronę.
Time is up.
Wstyd. Chcemy Europy wolnych i suwerennych narodów, a nie chorej lewackiej ideologii.
Time up. Time up. Time up.
A od Polski ręce precz i wszystkim żołnierzom, którzy w tym momencie bronią wschodniej granicy Unii Europejskiej, powinna się pani kłaniać w pas.
Time up.
Dziękuję.
Now. Votes.
Dziękujemy za obejrzenie naszego materiału. Zachęcamy Was do zasubskrybowania kanału oraz o ocenę materiału. Zostawcie też po sobie jakiś fajny komentarz i udostępnijcie ten film dalej. Zostańcie z nami i bądźcie z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.